dwa tysiące dziewiętnasty rok zdecydowanie należał do kredytobiorców. Oczywiście wydarzeniem przełomowym była publikacja wyroku T S U E w sprawach frankowiczów. Ale to nie jedyny głos pozytywny, który zabrzmiał z Luksemburga. jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku Trybunał wypowiedział się również w sprawie kredytów konsumenckich spłaconych przed czasem. Tak zwane małe T S U E może dotyczyć nawet kilkudziesięciu milionów kredytów zaciągniętych od siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, w których kredytobiorcy zdecydowali się na wcześniejszą spłatę. Jak podają statystyki B I K, w samym dwa tysiące dziewiętnastym roku od stycznia do października udzielono ponad sześć milionów takich kredytów, a ponad połowa dotyczyła konsolidacji, czyli właśnie wcześniejszej spłaty innych zobowiązań. Warto podkreślić, że prawo do roszczeń uzyskują nie tylko klienci, którzy zaciągnęli kredyt w banku, ale również osoby, które zdecydowały się na skorzystanie z usług skoków czy innych instytucji pożyczkowych. Skala problemu jest zatem ogromna. E, Jeśli chodzi o roszczenia, które klientom przysługują, to dotyczą one, one nie tylko ubezpieczenia, które w naturalny sposób jest powiązane z okresem kredytowania, ale również dotyczą, e, opłat jednorazowych, takich jak prowizja. O zwrot części kosztów mogą starać się osoby, które zaciągnęły kredyt konsumencki po siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, ale także kredytobiorcy, którzy zaciągnęli kredyt hipoteczny po dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Warunkiem jest natomiast wcześniejsza spłata kredytu. Oczywiście wartość roszczeń zależy od wysokości poniesionej opłaty oraz daty spłaty kredytu, natomiast oscyluje w granicach od kilkuset do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Niestety, pomimo korzystnego orzecznictwa, w tym uchwały Sądu Najwyższego z grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, nadal funkcjonują instytucje finansowe, które nie dokonują, em, zwrotu dla swoich klientów. Dlatego w walce o swoje prawa warto powołać się na stanowisko Rzecznika Finansowego, Rzecznika Praw Obywatelskich i prezesa U O K I K, albo od razu zdecydować się na wsparcie przez profesjonalnego pełnomocnika.